Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, ja mam taką gorącą prośbę odnośnie oświetlenia na ulicy Lipskiej do Partyzantów. Powstała nowa droga, jest ona trochę wąska i bardzo proszę, no to naprawdę jest poważne, bo tam no, wieczorem ciemnica, że się w głowie nie mieści. To jest ulica od, od y, ulicy y, Witosa po prostu do Partyzantów. I druga ulica Miodowa też jest ciemna, a i tam to trzeba jeszcze zrobić drogę, panie burmistrzu. Tam zrobione jest y, po prostu kanalizacja zrobiona, utwardzenie jest, a kawałek takie czterysta metrów drogi wisi. Bardzo o to proszę. No i nie wiem, co jest z Lipiem, bo patrzę, tutaj wszyscy mają coś, a ja na Lipiu nie mam nic. Nic. Ani, ani nie ma chodników, ani nie ma drogi, bo tam mam drogę, którą jest siedemnaście lat nakrapianka i co roku remontujemy. I wydaje mi się, Cycki chodzi, Witosa, Witosa była I proszę, ja, proszę Państwa, i ta nakrapianka jest co roku naprawiana i mi się wydaje, że naprawdę koszt tej nakrapianki, remont tej nakrapianki więcej jak, jakby my postawili, bo tam nic nie trzeba robić, podłoże porządne, tylko zrobić dobry asfalt i Lipie pierwsza kategoria.